Дорогі брати і сестри. Сьогодні у Євангелії ми могли щойно почути про Йосифа, який мав свої уявлення, як має виглядати його майбутнє, найближча до його серця особа Марія. Має в собі щось, що він не розуміє, як це сталося. І має свій план, як вирішити цю проблему. Бо це, що відбулося, не є згідне з тим, що він запланував, що він мріяв, як це має бути. І ангел приходить до нього і говорить: не бійся, Йосифе. przyjąć Maryju żoną swoją, bo zaczate w niej jest od Ducha Świętego. To słowo, no, przetusim, przekazuje nam te, jak to odbyło się tam w Nazarety, to wcielenie się na Bożego, jak stworzyło się święte sia, y, rodzinie, ale zawsze też to jest słowo na dziś, na to, co my przeżywamy i my możemy widzieć nesty czu do tego co jest naj, najbliższe dla nas najdroższe dla nas tak jak to było dla Józefa Też, co, to co dla nas duże ważne ale de takóż odbywa się coś co nie jest tak jak my by chcieli można сказать to nasze życie to może być, być w w podróżik to żywecy człowiek czy drużyna czy sytuacja siemajna czy nawet coś w nas samych, że nie jest tak jak my zaplanowali, jak my rialeś, że powinno być. Jest zawsze ta spokusa oddality, Jak się nawet nie fizyczno przez na przykład rozluczenia, ale jakoś zamknąć swoje serce w tratyty na to, że z tym człowiekiem, z tymi dziećmi w tej sytuacji w Ukrainie sam sobą jakim ja jestem, że ja może być jakby szczęśliwym. I to słowo Boże duże bardzo ważne, duże bardzo powiązane z naszym życiem, bo ono mówi: "Nie bój się przyjąć i samego siebie. Nie bój się przyjąć swojej historii, swojego życia, takiego jakie ono jest. Nie bój się przyjąć tej sytuacji, w jakis znajdujesz się. Czemu Tomuż, co tam jest, Bogu. To jest tajna wtylenia, że Bogu nie jest gdzieś tam. Bogu jest tam, gdzie ty żywesz. tam, gdzie jest także, może twoje strażdania, tam, gdzie jest Twój chrzest. Tam masz szansę przez se coś, że kiedy odkryjesz, że z Bogu, to przyjdzie ten mer, jaką szukajesz. Nie za kordonem, nie z kimś drugim. Nie przez jakieś nasyłowania samego siebie, żeby pominąć siebie, ale same w tej historii, jaką Ty masz, tam jest Gospodź, tam jest ten tam jest istnienie tych obietnic Dzisiaj w pierwszym czytaniu. Była ta obietnica, że przyjdzie Pan, że ludzie, jak jak strony Niego, powie, win nasza sprawiedliwość bo dużo nasze ostrzegania z tego, że wydaje się, że to niesprawiedliwe, że ktoś, że ja mam takie życie, na, że ja tak może biedny, że ja może nie wysoki, może ja nie może tam jeszcze coś, z kilku tych takich nawet nie do końca uświadomionych niesprawiedliwości psuje nam życie, to nie ma emocji wewnętrznej sprawiedliwości, tego potwierdzenia, jakie może dać tylko i więc win, win przychodzi. W już wrze przeżywajmy, żeby cerystwo było świadkowaniem samego tego, że Ty możesz jakby w swoim życiu, odpocząć w swojej historii, to musi tam jest Twój spasytel. Tu możesz takie dwa krótkie obrazy z Biblii. Jeden z minułego, ten ojciec wszystkich wierzących, Abraham, jaki ma w ciu drużynę Saru. No i Bóg w różny sposób mówił, same z niej, same z niej, z jej, jaki duma że ona nie może dać Tobie życia, narodycia, cej, jaki będzie naj... No, twój potomek, realno twój syn, i win do nie widali w Sary, chocia ma różne wypróbowania. Tak samo jest z naszym życiem. Bóg je tam, gdzie ty, gdzie twoje życia tam Bóg jest. tak w twojemu Chrystusie. I drugi obraz, co możemy wziąć tych pastuchów, wcuj z drwianu one one tam już pracują, żyją. I tam przychodzi Pan. Tam, gdzie oni żyją. Tam, gdzie oni już może i na tych straży, z tymi owieczkami. nebezpeka, tam prehodil hos